Ale tłum się u nas nazbierał. Powiem wam, że jestem od początku trasy. W czwartek byłem w Głubczycach, Prudniku, Krapkowicach, Kędzierzynie i chyba pójdziemy dzisiaj na rekord frekwencji. Ja nazywam się Miłosz Kawałkowski, mam 20 lat i jestem wiceprezesem opolskich struktur Nowej Nadziei. Ale co ważniejsze, jestem mieszkańcem Opolszczyzny tak jak wy. Konfederacja stawia na młodych i myślę, że jestem tego idealnym przykładem, że to młodzież jest przyszłością tego kraju. Wśród was widzę pełno twarzy, na których jest jasno wymalowana nadzieja na prawdziwą zmianę. Widzę również, szczególnie w pierwszych rzędach, bardzo dużo młodych twarzy, więc chciałbym do was zaapelować. Druga tura jest, prosiłbym troszkę ciszej. Druga tura jest na wyciągnięcie naszej ręki, ale my młodzi dokonaliśmy już wyboru. Wiemy, na kogo chcemy głosować. Naszym liderem jest Sławomir Mentzen, ale jeśli chcemy zwyciężyć w tych wyborach, musimy przekonać do tego starszych członków naszej rodziny. Więc prosiłbym was, apeluję do was, w niedzielę odwiedźcie swoje babcie, swoich dziadków, porozmawiajcie z nimi, dlaczego to właśnie my, młodzi, stawiamy na Konfederację, dlaczego to naszym liderem jest Sławomir Mentzen. Chciałbym również do was zaapelować wszystkich, jeśli macie tylko możliwość wsparcia naszej kampanii, czy to finansowo, czy fizycznie, roznosząc ulotki, wieszając plakaty, rozwieszając banery, bardzo bym was prosił, wejdźcie na stronę www.mentzen2025.pl, zarejestrujcie się, pomóżcie nam w tej kampanii, bo bez waszej pomocy na pewno nie uda nam się zwyciężyć. Chciałbym zadać wam jeszcze takie pytanie. Na kogo wiecu jesteście? Dobra, to jeszcze troszkę głośniej, muszę was troszkę rozgrzać, bo widzę, że atmosfera póki co jest dość stoicka. Ja powiem Sławomir, wy krzyczycie Mentzen. Sławomir! Sławomir! Bardzo wam dziękuję. Zapraszam do wysłuchania prezesa Ruchu Narodowego Daniela Szkarupskiego.